Serwus, z tej strony Mechu. Dostałem w prezencie najostrzejszego chipsa na świecie. Także zrobię jeszcze jeden filmik z wyzwaniem ostrości. Szczerze, papryczka widzę dość dobrze się przyjęła. Będzie krótki film. Stestuję, czy mnie to poskłada, czy nie poskłada. Szybkie rozeznanie na internecie jeszcze zrobiłem przed zjedzeniem. No, u Książula oglądałem, że testował. No i tam go poskładało całkiem konkretnie. Jeździł od stacji do stacji i, i tylko walił jogurty i, i zahaczał kible. A tak jak oglądałem jego filmy, no to on ma jakąś tolerkę, bo żre non stop te ostre rzeczy i wszystkie te najostrzejsze lokale w Polsce to ma odhaczone praktycznie. Także jak go tak poskładało, to troszkę się obawiam. A z drugiej strony tutaj jest dwadzieścia jeden procent papryk Carolina Reaper, Habanero, Trinidad, Scorpion i tam jakiś Jalapeno i innych. Także nie powinno być ostrzejsze od świeżej Karoliny z drugiej strony. Ale to wszystko jest z... bardzo złudne, potrafi zmylić człowieka, także zobaczymy za chwilę. Tak to wygląda jeszcze raz. Zanim przejdę do testu, to jeszcze przypominam o subskrypcji, jeśli podobają Wam się takie wyzwania. Możecie pisać też propozycje, co byście chcieli obejrzeć, co spróbować zjeść i w jakiej ilości. Oprócz tego jeszcze mam nagrany filmik z buldakiem razy trzy Spicy. Teraz był w Lidlu. Na dniach go jakoś zmontuję i wrzucę. No i na razie to będzie tyle z wyzwań ostrości. Będzie w przyszłym tygodniu już normalny film z jedzenia na ilość. A bez przeciągania lecimy, zobaczę, czy mnie też to tak poskłada, czy dam radę. Fabrycznie zamknięty, żeby nie pisał ktoś znowu, że fake, jak tam się pojawiło. Tak to wygląda w środku. Tu jest chips. E, rękawiczki, no to sobie daruję. E, w środku jest jakaś instrukcja nawet. E, ile wytrzymasz w minutach? Jak długo będzie palić?
Niby po pięciu minutach nie pali, tak? Tak, tak to wychodzi, że pierwsza minuta jest średnio, potem się nakręca do trzeciej minuty, czwarta schodzi, piąta już powinno być ok. Eee, piszą, żeby wytrzymać pięć minut bez jedzenia i picia. To jest całe wyzwanie. Naklejeczka. A tutaj mamy reklamę innych produktów i to samo, jak długo pali. I, i na czym polega wyzwanie, czyli żeby wytrzymać pięć minut. No dobra. Otwieram świrka. Tak to wygląda. Czarny jak wungiel albo smoła. E, no trochę brązowy w sumie. No pachnie paprykowo, pachnie tą Karoliną. Dobra. Resetuję. Odpalam. Dobrze go chcę przemielić, żeby mi nikt nie gadał, że o, połknąłeś od razu. No, wjeżdża. Morda się trochę poci.
O, jest dziesięć minut. Ach, nie nauczyłem się nic na błędach, nie wziąłem sobie papieru do smarkania znowu. Rękawy to mam całe mokre, ale nie będę pokazywał dla wrażliwych. O. Uuu, no bardziej mnie poskładało jak po tamtej papryczce. Praktycznie teraz dopiero mogę mówić, bo miałem tak w gębie sparaliżowane, że naprawdę nie mogłem słowa wydobyć, a jest jedenaście minut. Po papryczce coś tam przebąkiwałem, po pięciu minutach to już tak zaczynałem w miarę normalnie. Ach. No, z gęby już przechodzi. Strasznie długo go żułem. On w takim pyłku paprykowym był i ten pyłek, jak żułem, ze śliną mocno mi się po języku rozszedł i strasznie mi język zaatakowało, go sparaliżowało praktycznie. Ehm. No i co? Z nosa no to masakra, jeszcze bardziej jak po tej papryczce. Już przechodzi, ale... Eee. No nie będę pokazywał, bo wstyd, ale całe rękawy to po prostu jak u menela jakiegoś mam. No najgorzej czuję bebechy, że atakuje po papryczce. Po, nie wiem, dziesięciu godzinach gdzieś. Na kiblu nie miałem przebojów, nie cisnęło mnie. Ale w pewnym momencie mnie zaczęło tak skręcać na żołądku, że po prostu zacząłem przez pół godziny leżeć się zwijać w pozycji embrionalnej. I tak po pół godziny gdzieś mi przeszło, ale ból był masakryczny. A tutaj już mnie zaatakowało po zjedzeniu praktycznie od razu. Gdzieś po tej dziesiątej minucie zaczęło się mocno nasilać i dopiero teraz w zasadzie przechodzi. Nie wiem, czy to dobry znak, że jak teraz mnie zaatakowało, to później już nie będę czuł. Czy się spodziewać, że nad ranem, nad ranem znowu mnie zegnie w pół. Obawiam się, że tak może być, ale jest, no naprawdę, naprawdę zdziwił mnie. Zaskoczył.
Bo no jednak myślałem, że nie będzie mocniejszy od świeżej Karoliny. A w moim odczuciu jest. No dobra, no generalnie wytrzymałem tak czy inaczej. Przepraszam, nie piętnasta, tak jak mówiłem, tylko trzynasta minuta. Tu mam odbicie lustrzane w telefonie. Dwójkę jako piątkę przeczytałem. No ale i tak, i tak. Karolinkę świeżą po dwunastej minucie to już praktycznie nic nie czułem. A tutaj no jeszcze czuję trochę w gębie. Niedużo, ale jak przełknę, no to jest jeszcze. Jest jeszcze troszkę uderzenie. A bebechy... Bebechy... Oj, no będzie tragedia. Już to wiem, że będzie. Bo aż tak to nigdy. Po niczym ostrym nie miałem, żeby mnie od razu, momentalnie, po zjedzeniu minutka, dwie, żebym już czuł, jak mi żołądek ściska. Żeby się tak utrzymywało długo, dziesięć minut. Z reguły to jest po kilku godzinach jakiś atak. Czy spodziewam się najgorszego. Dobra, przechodzi. Przechodzi. Oni coś tu piszą, żeby wysłać eee, i ich otagować. Eee, wysłać i otagować hotchipchallange i napisać na maila, wejść na stronę i przeczytać informacje o nagrodach i zasadach. Nie wiem, jakie tu są nagrody, eee, ale sprawdzę na stronce. To może mi coś jeszcze przyślą ciekawego do testów. Nie wiem, tu pod spodem nic już nie ma. Jeszcze tymi rękawicami pogardziłem. I zaraz jak mi zaczęło cieknąć z nosa, tą ręką, w której go trzymałem, przetarłem się po kinolu. No i to nie była mądra decyzja. Ale no, przeżyłem jakoś. Przeżyłem. Kurde, no było mocne, było mocne naprawdę.
Jeszcze te składniki przeczytam dokładnie. Jest tak, e, mąka kukurydziana pięćdziesiąt osiem procent, olej słonecznikowy, no i ta mieszanka dwadzieścia jeden procent są papryki Carolina Reaper, Trinidad, Moruga Scorpion, Habanero, Red Jalapeno, węgiel aktywny i sól. I to wszystko. No to nie wiem, dziwne, że dwadzieścia jeden procent tylko jest tej Karoliny. W sumie no dwadzieścia jeden procent masy całej, czyli ciekawe, ile ona sproszkowana, ile to będzie, jeśli chodzi o ilość papryk, nie? Bo tak naprawdę wysuszona papryka, ona nie jest duża objętościowo. Czyli w zasadzie dwadzieścia jeden procent z całego chipsa, który waży trzy gramy, dwa przecinek osiem, czyli jedna piąta, pół grama ee, z kawałkiem, zero przecinek pięć, zero przecinek sześć grama, to jest yy, proszek paprykowy, nie? Nie wiem, ile by taka wysuszona i sproszkowana Karolina ważyła, ale na pewno nie dużo, nie? Bo to naprawdę, nie dość, że papryczka jest mała, to one naprawdę suszone. Ja sobie kiedyś suszyłem i z tych papryk niewiele zostaje. A jeszcze może jak tam wyciągnęli z niej, z niej same mięsko, gdzieś tam pestki, gdzie chyba w pestkach jest najwięcej kapsaicyny. No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale to w sumie te dwadzieścia jeden procent to w zasadzie nic nie znaczy, nie? Nic nie znaczy, to nie, nie można tego rozumieć, że to jest dwadzieścia jeden procent tylko papryczki, nie? Dobra, już mi przechodzi powoli. Kompletnie. Już wracam do normalnego stanu. Ach, ale masakra, no te pierwsze tam chyba z osiem dziewięć minut, zanim zacząłem coś gadać, to nie mogłem słowa, nic nie mogłem wydusić z siebie. Coś tam chciałem już powiedzieć, że mnie poskładało, że jest naprawdę moc, ale nie mogłem. Nie mogłem, była walka. Mrowienie po rękach się szybko rozeszło, a potem w nogi od razu poleciało. Aż się zastanawiałem, czy nie usiąść. Że konkretne, ale jestem zadowolony. Książulo pobiegł od razu na stację po jogurty i zdychał, nie dał rady bez popijania. Także jestem lepszy.
Więc jest to dla mnie przynajmniej jakiś powód do dumy. W sumie tak naprawdę Książulo chyba najwięcej aktualnie ma na YouTubie polskim filmów z ostrego żarcia. Można powiedzieć, że jest najpopularniejszy. Nie jest to jego typowy content, bo gdzieś tam to mały procent jego filmów, ale ilościowo to na pewno ma najwięcej przetestowanych tych ostrych rzeczy, nie? I co tam się pojawi albo co w jakimś mieście znajdzie nowego, no to też jedzie testować, więc moim zdaniem no to jest, e, jest prymusem na polskim YouTubie pod tym względem. Także jeśli udało mi się go pokonać, to jestem z tego zadowolony. Dobra, bo się rozgadałem, miał być krótki filmik. Wyszło jak zwykle pierdzielenia. Jeszcze raz przypominam, jak wam się podobało, subskrybujcie, komentujcie, dawajcie lajki, żeby kanał się rozwijał, żeby algorytm gdzieś tam go może polecił, rozpromował. I widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć.